Witam Cię w drugiej części popełnianych błędów przez początkujących kredytobiorców, błędów w myśleniu. Zanim przejdziemy jednak do konkretów, zachęcam Ciebie do zajrzenia na nasz profil facebookowy Ronald Szczepankiewicz, ekspert finansowy. Takie newsy, o których tutaj mówimy, takie ważne informacje są tam na porządku dziennym, także nie przedłużając, zachęcam Ciebie do zajrzenia tam. Przechodzimy od razu do sedna, a więc druga część najczęściej popełnionych błędów przez początkujących kredytobiorców, błędów w myśleniu. Listę otwiera błąd, który mówi o tym, że jeżeli nieruchomość nie posiada księgi wieczystej, to nie można tej nieruchomości skredytować. No bo jak wiesz, bank, dając Tobie kredyt, zabezpiecza się na nieruchomości, wpisuje się w księgę wieczystą. Księga wieczysta to taki, można powiedzieć, dowód osobisty nieruchomości. Są tam zapisane informacje, kto jest właścicielem, jakie są roszczenia dotyczące nieruchomości i są zapisy dotyczące kredytów mieszkaniowych. Czy ta nieruchomość jest gdzieś tam, powiedzmy, zabezpieczeniem dla jakiegoś kredytu, czy też nie. No i jeżeli nie mamy takiej księgi wieczystej, to panuje gdzieś tam taki mit, takie błędy panują w myśleniu, że na takiej nieruchomości bank się nie zabezpieczy. Otóż zabezpieczy się, jeżeli nieruchomość nie posiada księgi wieczystej na moment jakby otrzymania kredytu mieszkaniowego. Taki wniosek stosowny do sądu musi zostać złożony przez Ciebie, kredytobiorco, lub też przez notariusza, który może zrobić to za Ciebie. Także jest złożony wniosek zarówno o założenie księgi wieczystej, jak i wpisanie banku do czwartego działu, działu zwanego hipoteką. A więc jest to bardzo często popełniany błąd. Natomiast rozwiązanie tego błędu, prawda jest taka, że jeżeli nieruchomość nie posiada księgi wieczystej, tak bank może się na niej zabezpieczyć. I przechodzimy automatycznie do kolejnego błędu, trochę rozwinięcia tego pierwszego błędu w myśleniu. Jeżeli na nieruchomości jest już założona księga wieczysta, była po prostu założona przez poprzedniego właściciela lub też obecnego, to błąd w myśleniu jest taki, że jeżeli jest tam księga wieczysta, to na pewno bank na tej nieruchomości się zabezpieczy, czyli udzieli nam po prostu kredytu zabezpieczonego tą konkretną nieruchomością. Jest to spory błąd, ponieważ księga wieczysta może być założona z różnych względów, nie, to jakby jest oczywiste, natomiast w księdze wieczystej <laughs> mogą być na przykład wpisy, że ktoś tam może dożywotnio sobie mieszkać i taką nieruchomość już nie skredytujemy. Jest masa innych niuansów związanych z tym, na jakiej nieruchomości zabezpieczy się bank, czy też zrobi to chętnie, czy też w ogóle tego nie zrobi. Na te zagadnienia poruszyłem w naszym kursie internetowym Jak kupić mieszkanie na kredyt i zaoszczędzić kilkadziesiąt tysięcy złotych. Zachęcam Ciebie do zajrzenia na tajnabrońkredytobiorcy.pl. Jest tam pierwszy moduł zupełnie za darmo w promocji, także możesz zobaczyć, o czym tam mówimy.
Więc jeżeli na nieruchomości jest księga wieczysta, nie oznacza to, że na tej nieruchomości chętnie zabezpieczy się bank i to jest bardzo ważna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Jest to często popełniany błąd w myśleniu. Błąd numer 3. Jest to błąd już przez takich, można popełniany przez bardziej świadomych, ale jednak mimo wszystko początkujących kredytobiorców. Jest to błąd polegający na tym, że oni myślą sobie takimi jakby z takim sposobem myślenia, że jeżeli kupuję nieruchomość poniżej wartości rynkowej, czyli powiedzmy mieszkanie kosztuje 500 tysięcy złotych, bo takie są ceny transakcyjne w okolicy, a ja okazyjnie kupuję tą nieruchomość za 450 tysięcy, czyli powiedzmy 10% taniej niż wartość rynkowa, to te 10% bank zaakceptuje jako wkład własny do kredytu i tym samym nie będę potrzebować już żadnych pieniędzy dawać bankowi na poczet wymaganego wkładu własnego. No niestety nie jest to prawda. Bank nie zaakceptuje tej wartości, tej ceny transakcyjnej jako wartości rynkowej. Tym samym i tak czy inaczej będziemy potrzebować te 10% wkładu własnego, ponieważ on jest liczony od ceny transakcyjnej. Także zapamiętaj sobie proszę, że ten błąd jest często popełniany i bez względu na to, czy kupujesz poniżej wartości rynkowej, czy też nie, ma to tak naprawdę żadne znaczenie w kontekście wymaganego wkładu własnego. Ok, kolejny błąd. Kupuję ruderę na kredyt, ale remont zrobię za swoje. Jest to błąd już popełniany zazwyczaj przez inwestorów, a nie osoby, które kupują mieszkanie, żeby, czy tam inną nieruchomość, żeby tam zamieszkać. Inwestorzy sobie myślą, ok, sfinansuję zakup nieruchomości kredytem, ale wyremontuję za swoje, ponieważ wiem, że z remontu trzeba się rozliczyć, nie wszystko bank chce skredytować, czy też nie. A propos też remontu, chciałbym, żebyś wiedział, że też zrobię na ten temat zupełnie osobny odcinek. Więc inwestor myśli kategoriami. Kupuję za gotówkę, znaczy kupuję w kredycie, ale remont za gotówkę. No i tu jest kolejny błąd, ponieważ jeżeli kupujesz ruderę, to z punktu widzenia banku, bank chce się na nie zabezpieczyć, ale zabezpieczyć się nie tylko w tym momencie, ale też na poczet tego, że jeżeli kiedyś nie będziesz spłacać tego kredytu, czyli tego zobowiązania, to bank będzie chciał tą nieruchomość sprzedać, czyli odzyskać pieniądze. No i jeżeli kupujesz ruderę, to będzie mu ciężej to sprzedać, więc jeżeli kupujesz ruderę, to bank bardzo często żąda, żebyś zrobił też remont i się z niego rozliczył. Remont oczywiście w kredycie. I przechodzimy do ostatniego błędu w myśleniu, błędu, który zamyka nam odcinek drugi. Jeżeli chciałbyś, żeby trzeci odcinek powstał, to napisz to w komentarzu.
Mamy tych błędów jeszcze całą masę, także warto, myślę, się tą wiedzą podzielić. A ostatni błąd, który kończy ten odcinek, jest to błąd w myśleniu, który popełniają osoby, które budują dom w kredycie, czyli budują dom za kredyt mieszkaniowy. No i ten błąd polega na tym, że oni myślą sobie kategoriami: według mnie za 1500 zł będę w stanie wybudować swój dom, ponieważ na przykład mam dostęp do tańszych materiałów, mam dostęp do tańszej ekipy budowlanej, etc. I mi wyszło z moich wyliczeń, że za 1500, no może za 1800 wybuduję taki dom. I jeżeli jesteś w stanie za tyle wybudować dom, to super, chapeau bas, naprawdę to jest, chciałbym, żebyś wiedział, że jest to coś niezwykłego i dokładnie tak samo do tego najczęściej podchodzi bank, ponieważ bank powie: ok, rozumiemy, ale my mniej niż 2500 zł z metra nie uznajemy i jeżeli, drogi klienci, uważasz, że wybudujesz to taniej, wspaniale, ale my w to z Tobą nie wejdziemy, ponieważ według naszych wyliczeń na przykład 2500 zł to jest ta kwota absolutnego minimum za metr kwadratowy, żeby wybudować dom w stanie surowym, zamkniętym. Także to jest bardzo często popełniany błąd przez ludzi, którzy kupują, budują nieruchomość za kredyt mieszkaniowy i Ty już wiesz, że tak nie jest, także proszę, nie popełniaj tych błędów, pamiętaj o tym, a zdecydowanie same jakby proces związany z zakupem nieruchomości, czy z budową nieruchomości w kredycie mieszkaniowym będzie zdecydowanie łatwiejszy. Ja już Ciebie zachęcam do kolejnej serii najczęściej popełnianych błędów przez początkujących kredytobiorców, serii związanej z praktyką, gdzie ci kredytobiorcy popełniają błędy już starając się o kredyt. Także kończę ten odcinek i zapraszam do kontynuacji tej serii. Cześć!